Straż miejska migającymi światłami tutaj miga. Coś się tutaj dzieje.
Hejka!
Światła migają wam. Światła migają.
Za chwilę będę rozmawiał, tylko piszę.
Dobrze, ciekawie. Powodzenia w interwencjach.
Co za interwencja?
Interwencja migająca na razie. Piszę, na razie jeszcze wszystko zapisuję.
Panie Hubercie, pan tam się zorientuje, o co chodzi, co to takie stany.
No to się pytam, co tam jest. Mówią, na razie piszą. Jak skończą pisać, a dużo, dużo pisania mają.
Oni pisać nie umieją. Oni się pisem podpisują.
No lista długa jest. To tyle na razie, nie będziemy czekać dalej, bo to za długo zejdzie tutaj tym pisaniem.